Pszczoła buckfast oparta na pszczole kaukaskiej. Stąd tutaj troszeczkę ukradliśmy już miodu. Są to bardzo spokojne pszczoły, jest środek południa, więc tutaj nie będzie wow. Mogę otworzyć ten daszek wieczorem. Jeżeli ktoś lubi wow i oglądać pszczoły na daszku, to coś takiego zaobserwuje. Aktualnie to pszczoły są w terenie. Zbierają różne pożywki, które tutaj się znajdują. Na górnym korpusie ogólnie znajduje się taka substancja kleista, która nazywa się miód i pszczoły tą substancję kleistą znoszą. O. W międzyczasie odbudowują węzę. E, proszę bardzo, to jest jeszcze nie zalana. Bardzo ładnie budują węzę. Tylko teraz jest straszny upał. W międzyczasie jak tą węzę budują, to też od razu ją zalewają. O. Pszczoły może teraz spektakularnie nie wyglądają, bo o, o tu wsadziłem węzy, to mędy za, zalały całość e, miodem. Po brzegu może nie. Ten miód ładnie pachnie. E, jest tutaj e, prawdopodobnie bardzo dużo akacji. O. Też mamy honeja. Też mamy honej, czyli miód. Patrzę, czy nie ma gdzieś towarzyszki matki. E, no i na górze znalazła się ramka z wygryzającym się czerwiem, ale sprawcą tego, że ta ramka jest, jestem ja, bo ją tutaj przełożyłem. Zerknę tylko, czy nie ma matki. Nie ma. O, tu o, mamy czerw tutaj na górze, proszę bardzo. Na górnym korpusie jest czerw. Pszczoły są bardzo łagodne, można przy nich pracować bez stroju. Gdybym na tym pasieczysku nie miał pszczoły primorskiej, nie miał pszczoły środkowoeuropejskiej, to mógłbym w ogóle tutaj chodzić bez stroju i cały czas pracować w ten sposób z tymi pszczołami. Buckfast oparty na pszczele kaukaskiej jest pszczołą wysokomiodną i w terenach nawet, w których są słabe i średnie pożytki, warto zainwestować w tą pszczołę, ponieważ jest to pszczoła, która zawsze ma miód. To jest taki, zawsze ma miód, zawsze ma czerw. Tylko tyle, że w terenach słabych pożytkowo ta pszczoła nie będzie składała, nie będzie rozwijała się aż tak mocno. Proszę bardzo, tutaj mamy matkę pszczelą. Panie operatorze Adamie, proszę o sfilmowanie matki pszczelej. To jest sprawczyni całego zamieszania. E, Tak wygląda. Ta pszczoła ma kropeczkę i ma opalitek, jak to niektórzy mówią. Natomiast chcę też powiedzieć, że my nie sprzedajemy matek nieunasienionych z opalitkami. Wynika to z opalitkami czy tam znakowanych. Wynika to z tego, że te matki są bardzo często unasieniane na trutowiskach bądź na terenach wyizolowanych czy nasyconych trutniami danej linii. No bo przecież to jest trutowisko, no ale dobrze, niech to będzie teren nasycony trutniami jednej linii. I w, w miejscach, w których się unasienia w ten sposób matki, obowiązuje zasada, że trzeba umieścić zaporę przeciwtrutniową, tak zwaną zaporę przeciwdronową, która uniemożliwia przejście trutni, wyjście trutni z ulika weselnego. W momencie daje nam to takie coś, że nie zaśmiecimy swoimi trutniami, które przypadkiem znalazły się w uliku weselnym, jak go tworzyliśmy, trutowiska bądź miejsca nasyconego trutniami danej linii. Więc w takim celu oto się właśnie nie używa opalitków. Te matki pszczele, które wam wysyłamy, my tego jakoś, nie wiem, nie dzielimy na matki dla nas, dla was, dla kogoś, dla nie wiadomo kogo. Wszystkie te matki trafiają, powiem tak trywialnie, do jednego kubła i z tych matek są później tworzone uliki weselne i wywożone na trutowiska do Niemiec, czy ewentualnie na wschód, na wschód Europy. No to mamy już jeden korpus. Sobie zobaczymy, co jest niżej. Musimy tutaj ostrożnie robić, bo wiemy o tym, że tu jest matka. O pierdziele, a w dupie mam ten miód. Nie no, tak nie powinienem powiedzieć. Bardzo się cieszę, że one tyle miodu nanosiły, tylko to trochę waży. E, dzisiaj jest dzień bez dymu. Ale tego dymu tutaj nie trzeba. Tu mamy drugi korpus i cóż na tym drugim korpusie jest? Na drugim korpusie jest czerw i jest miód. E, wyjmując tą ramkę, wiem już, co jest na dolnym korpusie. Na dolnym korpusie jest czerw, jest miód, bo czerw jest zawsze w kółkach, więc ten na dolnym korpusie jest druga część tego kółeczka. O, tu mamy jedną taką ramkę, którą włożę sobie tutaj.
No i co tutaj mamy? Lepką substancję słodką, która nazywa się miód. Była włożona węza. Jest samo południe, więc tej pszczoły dużo w ulu nie ma. Pszczoła pracuje. Wszystko odbudowują węzę i zalewają miodem. Proszę bardzo. O, tu jest o troszeczkę czerwiu. Ten czerw w tych rodzinach jest troszeczkę porozrzucany z tego względu, że przekładałem go węzą. O, wszędzie jest miód. Buckfast B dwa razy Leghorn w zeszłym roku. Wyszła z tego bardzo miodna pszczoła. Jest to Buckfast B szesnaście. O, tu mamy czerw. Czerw zwykły, czerw trutowy, larwy. Nie no, normalnie ja jestem w szoku. Wszystko podbudowywane. Ta węza została poddana ile tydzień temu. I to tak na chama maksymalnie ile się udało. Trochę czerwiu pozalewane. O, ostatnia ramka nieodbudowana. Znaczy nieodbudowana, zaczęły, zaczęły odbudowywać, ale proszę bardzo, zalewają. Ten korpus odstawię sobie tutaj pomiędzy moją ekologiczną usta-, y, uprawę ostów. Nie wiem, czy ten dym jest, czy go nie ma. Chyba nie ma. Ale przy tej pszczele to nie ma znaczenia. Tu też wsadziłem im węzę i co one zrobiły z tą węzą? Odbudowały. Przełożę tutaj. Co to jest? Stare ramki, ale z suszem. Czerw się powygryzał. I miód.
To jest i na samym dole. Myślę, że w tym dolnym korpusie zbytnio się to nie różni. To nie jest jakaś zbieranka, zaraz ktoś powie. Tylko po prostu te pszczoły tyle nanosiły miodu. I należy się z tego cieszyć, bądź trzeba być przerażonym tym, że trzeba będzie to wywirować. Przeniosły gniazdo do... O ja pierdolę! Tutaj może być trochę bardziej agresywnie, bo tu jest bardzo dużo pszczoły. O, to jest jakieś dziwne. Ale opuściły sobie jakąś ramkę czerwiu. Trutnie, pyłek. Zawsze jak prowadzimy gospodarkę kilkukorpusową, no trut, trutnie. I to większość mędy nie z tej rodziny, bo czarne jakieś mędy. Kolejna rzecz, którą łatwo zauważyć, pod koniec sezonu ta pszczoła ogranicza matki w czerwieni. Są trutniej tego. Tutaj ogólnie teraz mamy bardzo mało czerwiu, ale dzisiaj będę robił coś takiego, co spowoduje, że tego czerwiu będzie bardzo dużo. Ale tego akurat nie będę nagrywał, bo nie mam czasu na tego typu twórczość. Czyli w skrócie, chcecie mieć dużo miodu, chcecie pszczołę, która pod koniec pożytków, bo tutaj aktualnie w moim terenie już się pożytki kończą, ograniczą matkę w czerwieniu, nie wyroją się. Buckfast na pszczole kaukaskiej. Myślę, że nic lepszego aktualnie na pożytki nie można znaleźć.